Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego szkoła bardziej przypomina więzienie niż miejsce nauki? Od dziecka wbijali nam do głowy, że oceny są najważniejsze. Że jak dostaniesz jedynkę, to jesteś nikim. Czerwony kolor na kartkówce? Jak znak ostrzegawczy przed karą. A nauczyciel? Nie mentor, nie przewodnik, tylko kat z czerwonym długopisem. Wywołuje cię na środek, a cała klasa patrzy, jak masz się skompromitować. Serce wali, ręce się pocą, a oni z zimnym spojrzeniem czekają, aż popełnisz błąd. Bo tu nie chodzi o naukę. Tu chodzi o posłuszeństwo. O nauczenie cię, że masz bać się błędów, że masz się bać autorytetów, że masz robić wszystko pod presją. Bo jak nie, to kara, zła ocena, wyśmianie, rodzice zawiedzeni. A teraz pomyśl. Kiedy ostatnio w dorosłym życiu ktoś cię wywołał na środek i kazał recytować tabliczkę mnożenia? Nigdy? No właśnie, bo szkoła nie uczy życia, uczy strachu. I jeśli myślisz, że to był przypadek, to się mylisz. System nie chce, żebyś myślał. Chce, żebyś się podporządkował, bo posłuszni uczniowie to potem posłuszni pracownicy. A ty masz być trybikiem w maszynie, a nie kimś, kto rozumie, co się tu naprawdę dzieje. Więc pytanie brzmi, ile jeszcze pozwolisz sobą sterować?